Dzień dobry kochani, witajcie bardzo serdecznie. Zapraszam Was na czytanie lipcowe dla zodiakalnych skorpionów. Moi drodzy, czytania są z intencją dla subskrybentów. Zapraszam Was także do czytań indywidualnych, które możecie wykupić na mojej stronie. Możecie również wykupić konsultacje telefoniczne. Moje usługi są skierowane przede wszystkim na motywację, inspirację, na prowadzenie Was do zmiany, do szczęścia i do sukcesu. Energię kart wykorzystuję jedynie do tego, żeby rozbudzić Was do działania. Pamiętajcie proszę, że karty nie są wyrocznią. One pewne sprawy naświetlają i pokazują szerzej. Pokazują różne drogi i różne opcje, którymi możecie podążać. No więc spójrzmy, jak to wygląda w lipcu dla Was. Jak to wygląda w lipcu. Ok. Jak to wygląda w lipcu? Energie ogólne. Zobaczymy energie ogólne dla skorpionów. Energie ogólne dla skorpionów. Dobrze. Okay. Królowa Mieczy. Pięknie. Sprawiedliwość. Dwójka kielichów. Moi drodzy, i rycerz buław. Więc lipiec będzie miesiącem, w którym Wy będziecie musieli nabrać dystansu do pewnych spraw, które są wokół Was. Być może trzeba tutaj będzie użyć logiki, racjonalnego myślenia, wytrwałości, zaufania swojej też intuicji, aby rozwiązać jakieś trudności w relacjach. Tak? I teraz Królowa Mieczy mówi o tym, że w aspekcie uczuć będzie potrzeba spojrzenia na pewne sprawy z boku.
Bez takiego zaangażowania emocjonalnego. Jest też tutaj taka informacja, że może niektóre sprawy w lipcu będą wymagały wyjaśnienia poprzez rozmowę, która będzie miała na celu doprowadzenie do równowagi w relacji, która będzie miała na celu wprowadzenie harmonii, bo tej harmonii teraz brakuje. Może być tak, że niektóre sprawy będą wymagały wyjaśnień formalno-prawnych. Bardzo ważny dla Was będzie temat miłości w lipcu, relacji. Relacji z samym sobą, ale relacji też z otoczeniem. Jest prośba, żeby w lipcu nie kierować się lękiem. Jest prośba, żeby wybrać odważne działania, które będą prowadziły Was w lepszą stronę, w stronę zmian, które okażą się dla Was bardziej satysfakcjonujące. Wszystko, co będziecie robić w lipcu, będzie wymagało od Was wytrwałości i zaufania sobie, własnym wyborom i własnym decyzjom. Także tak wyglądają ogólne energie lipca. Zobaczymy teraz kwestię uczuć. Jak wyglądają uczucia u skorpionów? Uczucia u skorpionów. Czwórka denarów, as mieczy, paź kielichów. W tle czytania siódemka mieczy. Okej, moi drodzy, więc jeżeli chodzi o sferę uczuciową, tutaj jest bardzo wyraźna informacja, żebyście w uczuciach potrafili stawiać granice, żebyście potrafili mówić jasno i klarownie o tym, czego Wy potrzebujecie i czego Wy oczekujecie w relacji. To jest bardzo ważne, bo jeżeli nie wyznaczacie tych granic, jeżeli nie komunikujecie się w sposób klarowny z partnerem, no to jednocześnie trudno Wam korzystać z Waszej wewnętrznej siły. Trudno Wam nawet, bym powiedziała, odkryć Wasze dary i talenty, które macie, a które z powodu relacji możecie zakopywać głęboko w ziemię.
I teraz tak. Jest prośba, żeby wyznaczyć te granice, żeby budować związek na solidnych i trwałych fundamentach, żeby szukać nowych rozwiązań, szukać nowych możliwości, żeby postawić właśnie na komunikację, żeby zadbać o to, aby z Waszego związku wyrzucić destrukcję. Destrukcję i takie kurczowe trzymanie się kogoś tylko po to, żeby z kimś na przykład być. Tu, kochani, dostajecie nową możliwość. Więc albo będziecie przebudowywać związek pod kątem spojrzenia prawdzie w oczy, jak ta relacja wygląda naprawdę, albo będziecie zakończać tę relację i otwierać się na nowe, fascynujące uczucia. Jeżeli byście otwierali się na coś nowego, to jest prośba, żeby z przeszłości wyciągnąć wnioski i nie powielać tych samych błędów w relacjach. Co to może być? Czyli jeżeli widzicie na początku nowej relacji jakieś sygnały ostrzegawcze, coś Wam się nie podoba, nie pasuje, to warto to komunikować, czyli wyznaczać granice. Wtedy relacja będzie bezpieczna i będzie partnerska, będzie jasna i klarowna. Jest tutaj, kochani, zdecydowanie potrzeba oczyszczenia Waszej sfery uczuciowej. Więc tak jak mówię, albo będziecie konfrontować się z tym partnerem i wyjaśniać i stawiać granice, albo będziecie zakończać i otwierać się na nowe, bardzo fajne uczucie, które do Was też tutaj w Waszą stronę idzie. Zobaczmy teraz, jaka jest rada dla Was w kwestii uczuć. Jaka jest dla skorpionów rada w kwestii uczuć? Kochani, zmiany. Idą zmiany, więc nie opierajcie się tym zmianom. Nie trzymajcie się czegoś na siłę. Zmiany, które będą na polu uczuciowym, będą tak czy siak, czy Wy będziecie tego chcieć, czy nie. Więc z tych zmian możecie korzystać po to, aby wzrosnąć i po to, aby nabrać doświadczenia.
Rada jest taka, żeby wyciągać wnioski, uczyć się na własnych błędach i otworzyć swoje serce i swoje życie na szczęście, na radość, bo to do Was idzie, nawet jeżeli teraz sytuacja wygląda zupełnie inaczej. Dobrze, zobaczmy, co dla skorpionów w aspekcie pracy. Jak wygląda dla Was praca, moi drodzy? Jak wygląda dla Was praca? Królowa buław, dziewiątka denarów, pięknie. I paź kielichów. Bardzo ładnie. W tle czytania Królowa Kielichów. No więc tak. Królowa Buław mówi o tym, że w aspekcie pracy warto będzie działać optymistycznie, działać z odwagą. Podjęcie aktywnych działań, wyruszenie w stronę odwagi będzie Was otwierało na dobrobyt, na majątek, na materię, na zwiększenie poczucia własnej wartości również. Pokazuje się także coś nowego przy Was, jakaś nowa inicjatywa, jakaś nowa propozycja współpracy. Pokazuje się coś, co będzie Was prowadziło do radości i do szczęścia. I tu jest jeszcze informacja, że w aspekcie pracy warto słuchać swoich uczuć. Czyli jeżeli coś Wam nie odpowiada, to korygować to natychmiast. Nie pozwalać na to, żeby coś Was zniewalało. Jest prośba, aby otworzyć się na wolność. Wolność w pracy. To znaczy, może to coś nowego, co tutaj przy Was się pojawia, to jest Wasz jakiś niezależny projekt. Może Wasza firma na przykład. Jakieś działania niezależne, które właśnie będą Was prowadzić do zwiększenia poczucia własnej wartości i do dobrobytu. Niemniej jednak, kochani, pokazuje się aspekt pracy na bardzo dobrym poziomie, pokazuje się stabilizacja, pokazuje się materia, pokazuje się szczęście. Jest jedynie prośba, działaj odważnie, nie bój się działać. Nie bój się działać, bo działanie będzie Ciebie otwierać właśnie na wolność, na spełnienie i na radość.
Dopytamy teraz, jaka jest rada w aspekcie pracy na ten czas. Żebyś trenował cierpliwość, żebyś nie działał pochopnie, żeby nie było też tak, że oczekujesz nagle, już i teraz gratyfikacji. Gratyfikacja przyjdzie do Ciebie za jakiś czas. Na razie jest potrzeba, żebyś zasiał ziarno i poczekał na wzrost. Plony będziesz zbierać, mam ochotę powiedzieć, na jesień, ale tak, kochani, to czuję. Teraz wszystko, co zasiejecie, będzie wzrastać i rzeczywiście w okresie jesieni będzie to czas wielkich i owocnych zbiorów w postaci właśnie materii. Czyli co? Prośba, zadbaj o to, aby być cierpliwym i aby małymi krokami iść do przodu w aspekcie pracy, w aspekcie pomnażania swojego majątku, materii, stabilizacji. Dobrze, zobaczmy teraz, jakie ograniczenia są dla Was w lipcu. Jakie ograniczenia, jakie wyzwania, z czym musicie się zmierzyć w lipcu. Słuchajcie, w lipcu musicie się zmierzyć przede wszystkim z takim strachem przed przyjęciem sukcesu. Szóstka buław mówi o tym, że Wy możecie gdzieś tam podświadomie bać się sukcesu. Niepotrzebnie, bo ten sukces przy Was tutaj się pokazuje. Otwórz się na sukces. Zastanów się, jakie są Twoje przekonania na temat ludzi bogatych? Jakie są przekonania na temat ludzi sukcesu? Twoje odpowiedzi mogą być zaskakujące, bo może okaże się, że właśnie o ludziach sukcesu, o bogactwie nie myślisz wcale w kategoriach pozytywnych, a twierdzisz na przykład, że ludzie sukcesu to cwaniacy, że im się udało, albo że mają bogatych rodziców. Jeżeli tak myślisz, to pamiętaj, że blokujesz się na przyjęcie energii sukcesu, która do Ciebie puka. Ważne też będą, kochani, uzależnienia. Uzależnienia od różnych sytuacji destrukcyjnych, od ludzi, którzy niekoniecznie na Was dobrze wpływają. Czyli tu jest prośba, żeby zerwać z uzależnieniami.
żeby się próbować z tym zmierzyć. Być może jest tak, że właśnie te uzależnienia od czegoś, od kogoś blokują Was na przyjęcie energii sukcesu i blokują Was też na pomnażanie Waszej materii, na dążenie do wygody i stabilizacji. Czyli wbrew pozorom jakiekolwiek uzależnienia, czy od ludzi, czy od sytuacji, czy od czegoś, przynoszą Wam chwilową ulgę, pozorne poczucie bezpieczeństwa, ale odgradzają Was od energii sukcesu i odgradzają Was od prawdziwego poczucia bezpieczeństwa, które Wy osiągniecie tylko wtedy, kiedy będziecie się czuć wolni. W Waszym rozkładzie przed chwilą pojawiła się królowa kielichów i paź kielichów, czyli Wy macie taką dużą potrzebę poczucia się wolnym i właśnie na to zwracam uwagę, że Wy pragniecie być wolni, ale będziecie wolni wtedy, kiedy właśnie przestaniecie uzależniać się od tego, co powiedzą inni, co zrobią inni, co pomyślą o Was inni. Teraz, jakie przyjdą dla Was nagrody w lipcu, kiedy zastosujecie się do tych porad? Jakie będą nagrody? Okej, kochani. <laughs> Szóstka buław się pokazuje, czyli znowu aż spojrzałam, czy dobrze przetasowałam. <laughs> Szóstka buław pokazuje się, czyli nagroda będzie taka, że Wy się otworzycie na sukces. To przed chwilą było Wasze ograniczenie, czyli informacja, pokonacie blokady, które trzymają Was przed przyjęciem sukcesu. Bardzo pięknie, moje gratulacje. Jakie będą nagrody dalej? Pięknie. Pomnożenie materii, szczęście, spełnienie. Być może też tutaj dostaniecie jakieś wsparcie z otoczenia. Miłe sytuacje, gdzie będziecie się czuć bardzo docenieni, wyjątkowo. Szczęście, tak? Poczucie szczęścia i spełnienia. Początek dobrobytu materialnego. I jaka nagroda? Okej, kochani, karty były przetasowane. <laughs> Pokonacie uzależnienia, uwikłania, które blokują Was właśnie przed przyjęciem sukcesu i materii. Odkryjecie także w tym wszystkim życie z pasją.
Odkryjecie pasję i będziecie za tą pasją podążać i realizować siebie, a efektem ubocznym tego będzie właśnie wzrost Waszej materii, wzrost w ogóle Waszej pozycji w społeczeństwie i szczęście, spełnienie, dobrobyt, stabilizacja. Dobrze, zobaczmy teraz, jaka jest dla Was rada na lipiec. No nie. <laughs> Szóstka buław po raz kolejny. Słuchajcie, rada jest taka, nie bój się świętować, nie bój się przyjmować sukces. Ten sukces pojawił się tutaj, kochani, 3 albo 4-krotnie. Z pewnością go odniesiecie. Nie bójcie się tego, zmieńcie przekonania na temat ludzi bogatych, na temat właśnie sukcesu, na temat świętowania. Cieszcie się, tak? Cieszcie się najmniejszymi osiągnięciami, które będą Was prowadziły do poprawy Waszego życia, do radości, do zwycięstwa, czyli jakby informacja jest taka, wszystko, co będzie Tobie wydawało się trudne i niemożliwe do rozwiązania, uda się Tobie z pewnością pokonać, bo pod koniec lipca pokazuje się energia chwały, zwycięstwa, poczucia bezpieczeństwa, powrotu do harmonii, do ładu. Bardzo pięknie. Dobrze, zobaczmy teraz informację taką. Z jaką energią będziecie wchodzić do sierpnia? Z energią pokonania lęków. Z energią, gdzie zmierzycie się z własnymi tęsknotami, z Waszą podświadomością, z czynnikami, które Was ograniczają, uda Wam się w dużej mierze pokonać Wasze irracjonalne myślenie na temat nowych rzeczy. Czyli uda Wam się wypłynąć poza to, co już znane, a może toksyczne. I bardzo pięknie, czyli Wy pokonacie barierę własnych ograniczeń.
Dobrze. W tle czytania Królowa Denarów, czyli prośba, zadbaj o poczucie stabilizacji. Bądź praktyczny, odsuń emocje na chwilę, skoncentruj się na działaniu, skoncentruj się na swojej wygodzie, skoncentruj się na tym, żeby Tobie było dobrze. Wszystko uda się Tobie rozwiązać bardzo pozytywnie. Także lipiec pokazuje się tutaj naprawdę jako mocny miesiąc. Zobaczmy, jaki anioł będzie Wam patronować na ten czas. Anioł przebaczenia. Postanawiam przebaczyć wszystkim, którzy w przeszłości mnie zranili. Czyli może to być też, kochani, czas, gdzie będziecie się uzdrawiać sami i będziecie wybaczać sobie sami, ale będziecie też wybaczać innym ludziom, co nie oznacza, że z tymi ludźmi będziecie musieli mieć relacje. Ale wybaczenie daje ulgę i zrozumienie daje ulgę. Z każdą chwilą uczę się stawać za sobą i nie zostawiać siebie w potrzebie. Zaczynam zauważać moje wewnętrzne dziecko, które potrzebuje zrozumienia i przytulenia. Także, drogie skorpiony, czas zwycięstwa, czas radości i spełnienia, czas porządków, czas przytulenia siebie, przebaczenia sobie, przebaczenia innym i czas pójścia dalej, pójścia do przodu. Kochani, zapraszam do subskrypcji, do komentarzy, do czytań indywidualnych. Jestem tutaj dla Was i życzę Wam wszystkiego dobrego, pięknego lipca. Do usłyszenia w kolejnym nagraniu. Buziaczki, całuski, pa pa!